Dzień dobry wszystkim! Dziś zobaczycie przydatne gadżety i zupełnie nowe rowery, o których nawet nie śniliście. Odpowiednie akcesoria rowerowe znacznie ułatwiają użytkowanie i przechowywanie roweru, a dobrze dobrany rower ułatwia życie. W filmie znajdziecie rower z nartą zamiast koła, rower, którego rama zmienia się w solidną blokadę, kapsułę garaż, lekki motorower i wiele innych. NuBike jest rowerem obsługiwanym za pomocą dźwigni, który jest napędzany przez naprzemienne wciskanie pedałów zamiast ich obracania. Twórcy twierdzą, że konstrukcja ta pozwala na poruszanie się przy mniejszym wysiłku, a także odciąża biodra, kolana i kostki rowerzysty, zmniejszając w ten sposób ryzyko urazów. Ponadto przekładnia dźwigowa w razie potrzeby transportu pozwala szybko i łatwo zdjąć tylne koło. Ten typ napędu jest również bardziej niezawodny niż konwencjonalny napęd łańcuchowy. Kolejną cechą NuBike jest rama z włókna węglowego, która waży zaledwie jeden i trzy dziesiąte kilograma. Natomiast całkowita waga modelu wynosi dziesięć kilogramów. Biologic specjalnie dla marki Tern opracował drugą generację oryginalnego produktu Post Pump dwa zero Seat Post, z którym nigdy nie zapomnisz pompki rowerowej z domu. Zawsze znajduje się na sztycy i jest niezwykle łatwa w użyciu. Ręczna pompka Post Pump dwa zero Seat Post jest w pełni zintegrowana ze wspornikiem siodełka i charakteryzuje się doskonałą wydajnością i mocą. Pompkę montuje się bardzo łatwo, a jeszcze łatwiej się jej używa. Siodełko rowerowe służy jako uchwyt, a w dolnej części znajduje się specjalny skobel do przytrzymywania pompki nogą. Różne nakładki pozwalają napompować każde koło. Nowa, oryginalna pompka rowerowa Post Pump dwa zero Seat Post jest dostępna w kolorze czarnym i białym. Właściciele rowerów, którzy nie mają garażu, często muszą zostawiać swoje dwukołowe pojazdy na zewnątrz. To dla nich Alpen Storage opracował kapsułę garaż Alpen Bike Capsule. Wykonana jest z wodoodpornego, odpornego na promieniowanie U V specjalnego polietylenu z opuszczaną pokrywą, która działa na łożyskach kulkowych. Waga kapsuły to pięćdziesiąt dziewięć kilogramów. Dla zapewnienia niezawodności i bezpieczeństwa zaleca się mocowanie jej na solidnym podłożu za pomocą betonowych lub drewnianych podkładek. Alpen Bike Capsule może pomieścić prawie każdy typ roweru wraz z akcesoriami.
Dzięki zestawowi K-Track Cycle Corporation możesz cieszyć się bezpieczną jazdą na rowerze po śniegu lub piasku. Zestaw rowerowy K-Track Bike Kit jest kompatybilny z rowerami o rozmiarze koła sześćdziesiąt sześć cent-, sześćdziesiąt sześć centymetrów. Wersja składa się z dwóch napędów wykonanych z trwałych materiałów gąsienicowego tyłu oraz przodu, gdzie zamiast koła znajduje się narta. Instalacja zestawu zajmuje nie więcej niż pięć minut. Zestaw rowerowy K-Track może być również używany podczas jazdy po błocie lub piasku, ale zaleca się używanie koła, a nie narty. Flectr Lubri to specjalny krążek do smarowania łańcucha. Składa się on z dobrze zaimpregnowanego smarem koła gąbczastego włożonego pomiędzy dwa dyski i dociskanego za pomocą magnesu. Według producenta procedura smarowania jest bardzo prosta. Ustawiamy urządzenie nad łańcuchem, przyciskając je z dwóch stron i kręcimy pedałami, tym samym smarując łańcuch. Procedura impregnacji Flectr Lubri jest również niezwykle prosta. Wystarczy oddzielić połówki, gąbka może wchłonąć do trzydziestu mililitrów smaru o niskiej lub średniej lepkości, przy czym jedna impregnacja wystarczy na około dziesięć użyć. Urządzenie jest dostarczane w aluminiowym pudełku, a magnes, który utrzymuje obie połówki razem, doskonale trzyma się na każdej metalowej powierzchni.